Tam po tych treningach to przyznam, że były jakieś takie obawy, przynajmniej ze strony kibiców, że może być kiepsko, jeśli chodzi o Maćka, Dawida czy Stefana, ale kwalifikacje pokazały co innego.
Nie mieliśmy żadnych obaw, wszystko było realizowane tak, jak żeśmy chcieli. Owszem, nie wszystko wychodzi, ale no nie wiem, który to set raz będziemy powtarzać. Treningi to są treningi, konkurs jest konkurs, a kwalifikacja jeszcze co innego.
Jak oceniasz te skoki, jeśli chodzi o na przykład Kamila Stocha, Maćka Kota właśnie?
Te kwalifikacje były w porządku, to były takie dobre skoki, można powiedzieć bardzo dobre. Gdzieś zawsze, jak to zwykle mówimy, się czegoś można doszukać, natomiast, natomiast były przede wszystkim skuteczne, były swobodne, pozwalające rywalizować.
A pozostali zawodnicy?
Te skoki kwalifikacyjne też skoczyły dobrze. Krzysiek utrzymuje cały czas dyspozycję taką, takich skoków równych cały czas. Dawid i Stefan sprężyli się na skok kwalifikacyjny, oddając dobre skoki, także z dzisiejszego dnia trzeba być zadowolonym.
Jeśli chodzi o prędkości na progu, jest, wszyscy jeżdżą szybko?
Oj, różnie, tutaj nie ma, nie ma reguły, tym bardziej, że w serii kwalifikacyjnej zaczęło nam troszeczkę popadywać, popadać śnieg i to się zmieniały warunki. Nie było we wszystkich przypadkach optymalnie.
Wczoraj, no mimo wszystko był pewien niedosyt w przypadku Kamila. Wiecie, co tam mogło zawieść?
Brakło dwie dziesiąte punkta, znaczy dwa punkty do, do drugiego miejsca, nawet nie całe, bo tam jeden z hakiem. Więcej tego nie rozgrywamy, skoki były dobre, e, brakło dosłownie detali, troszeczkę szczęścia z warunkami, ale to już, to już było, to jest historia, tego się już nie analizuje.
Jak, jak jutro tutaj można się spodziewać warunków trudnych, czy tak jak dzisiaj powinno być dobrze?
Znaczy to dzisiaj też nie były łatwe warunki, w ogóle skocznia tu jest bardzo trudna, natomiast e, widać, że nasi chłopcy sobie z nią radzą. E, jutro ma być troszeczkę bardziej z tyłu, czyli coś, e, co mieliśmy, z czym mieliśmy do czynienia nawet nie tyle w kwalifikacji, co w drugiej serii treningowej.
Dziękuję i życzę powodzenia jutro.
Dziękuję również.